Już film trochę ze środka roboty, można powiedzieć. Została uszkodzona kostka podczas demontażu drzwi. Jak widać, tutaj szlifierką wjechali panowie, bo drzwi były uszkodzone. Samochód był po lekkiej kolizji, no i przycięli całą kostkę. Kostka została już wymieniona, ale pojawił się problem, ponieważ samochód ma takie dodatkowe oświetlenie LED zmieniające kolor. Jest tutaj taki ledzik i on powinien być połączony. Zostały dwa kable, które nie zostały połączone, bo nie było ich do czego połączyć. No i pojawił się problem taki, najprawdopodobniej drzwi zostały całe wymienione, została zostawiona wiązka ze starych drzwi. No a w starych drzwiach, w poprzednim modelu tego samochodu, z którego są te drzwi, nie było tej opcji kolorowych LEDów w schowkach. No i przez to panowie odpuścili temat i zostawili te drzwi bez tego LEDa. No, więc LEDów nie będzie, no bo ciężko będzie to połączyć tutaj. Także to odpuszczam. Wszystko inne działa, lusterka elektryczne, szyby elektryczne, wszystko działa, zamykanie samochodu działa. No najgorzej było wyciągnąć ten gumowy element. Tu taki mechanizm sobie zrobiłem, żeby naciągnąć gumę, żeby można było połączyć wszystkie kable, tak jak powinno być. Tutaj najgorzej było wyciągnąć ten element, bo on jest na dwóch takich gumach, można powiedzieć. Jest pierwsza guma tutaj, ona też została uszkodzona, dlatego jest do wymiany. Jest pierwsza guma i jest druga guma. Nie ma opcji wyciągnąć tego na zewnątrz. Trzeba to wcisnąć do środka i potem też ze środka to wkładać. Bo ta guma nie przejdzie nam przez ten otwór. Tutaj przez ten drugi. Nie ma szans. Więc trzeba to wcisnąć. Najlepiej wyciągnąć kable na początku, obciąć kable, wyciągnąć je i potem bawić się samą gumą. Bo szkoda kabli po prostu. No i trzeba było to potem jakoś naciągnąć, żeby te kable powychodziły przez ten mały otworek, dlatego zrobiłem taki mechanizm. Niestety tek, ściągłem to. No i zgrzewałem. Jak na razie tyle. Zobaczymy, jak to będzie potem wyglądać. Kolejny etap. Teraz trzeba będzie wsadzić kostkę. Jeszcze chcę owinąć tutaj wszystkie kable do porządku, żeby je zaizolować. Tutaj też chcę owinąć elegancko, żeby to jakoś fajniej wyglądało. Te dwa kable, których niestety nie podłączę, najprawdopodobniej są to kable do bocznych oświetleń LEDowych, które ma akurat ten samochód na wyposażeniu takich dosyć rzadkich, kolorowych z boku i w środku, które zmieniają kolor. Będę musiał je zaizolować, bo tutaj nie mam tej wiązki na auto, jest potrzebne, więc trudno. Obejdzie się bez tej jednej lampeczki. Także działamy.
Już zaizolowane. Można się śmiać i to wygląda dosyć śmiesznie, ale w całym Oplu tak wygląda izolacja. Ja nie wiem dlaczego, ale serio, wszędzie jest poklejone to zwykłą szkotką. W BMW tak na przykład nie ma. Nie ma takiego czegoś, tylko są inne zastosowania, można powiedzieć. Także zrobiliśmy jak Opel. I teraz trzeba przez tamtą dziurę przełożyć całość. I wyjdzie tu. No i potem kostka w drzwiach. Działamy. Jest już wsadzony. Tu jest bardzo trzeba uważać, bo jeśli się go wyciska, to tutaj może pęknąć. Tego tutaj trzeba, od tej strony trzeba wcisnąć z całej siły, a to praktycznie samo wyjdzie do tego miejsca. I tylko ten drugi kołnierz trzeba wepchnąć mocniej.